A tak poza tym to jeszcze. Ale podpiszcie. Nie no dobra, żartuję. Można później.
Cześć, dzień dobry. Będziemy dzisiaj na spotkaniu próbować
Podpisali to do
e, zbierać podpisy e, dla Palestyny. W tym wypadku będziemy zachęcać polityków do zerwania relacji gospodarczych z Izraelem. Za chwilę przejdziemy sobie przez całą, przez całą, przez całą petycję, a później będziemy pisać, a może nawet dzwonić do różnych polskich polityków.
Czytam teraz ten plan na, e, na zawieszenie broni, te dwadzieścia punktów i już punkcik czwarty jest taki zajebiście, nie da się tego zrobić. E, bo tam jest, że w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin e, wszyscy ci zakładnicy zostaną zwróceni, żywi i martwi.
Spokojnie, podpiszmy po prostu to wszystko raz.
A to było, wi- a to było wiadomo, że tych martwych nie da się zwrócić, bo ta, jak to się tam nazywa, ten...
Można trochę modyfikować treść?
Mówię o tym e, planie, o tej umowie o tej, e, o tej umowie o ceasefire, tak.
A, okej.
Że oni tam mieli, punkt czwarty to jest within seventy-two hours of Israel publicly accepting its agreement, all hostages alive and deceased will be returned.
A, dobra, dobra.
A tutaj jak ktoś jest martwy, to jest, to znaczy, że jest zakopany pod y, tym.
Super, dobra.
W tunelach mniejszych Ja w ogóle się będę musiała zaraz przesunąć i
Tak. Tak.
Dobra, to ja lecę dalej.
się poładować, bo mi zaraz komputer padnie, ale dobra. I będę pisała ręcznie, bo to będzie oldschoolowo.
Dobra. Ja chyba też, bo
To ja wam zostawię
Tak, ja też.
to będziecie mieli chociaż jeden.
Ja też mam jeden długopis.
Będziemy sobie patrzeć, kto,
Nie masz takich tych baterii do, do, do laptopa? Bo jak coś, to mam jedną zapasową.
Nie mam, ale, ale dzięki bardzo.
kto aktualnie z polityków, w szczególności Koalicji Obywatelskiej, która jest u władzy, nie wsparł publicznie jeszcze Palestyny i będziemy pisać do nich maile, a później, jeśli się uda, spróbujemy do nich dzwonić.
E, w sensie akurat, akurat ta jest większa, jest to jest taki mniejszy. Jest
Więc tutaj możemy sobie przejść przez różne osoby.
Się na tyle szybko ładuje, że...
I tutaj sobie zrobiłem notatki dla każdej z nich.
O, siema! O, przepraszam was.
Więc będziemy wyszukiwać te osoby i na przykład patrzeć, czy ta osoba jest zainteresowana, żeby w ogóle
Zapraszamy. Ja ci zaraz tutaj... O, Ania, ci ten telefon Tego maila to dam ci dostęp do bazy wszystkich wszystkiego.
reprezentować się jako dobra osoba.
Dobra.
Czyli na przykład Piotr Adamowicz, WOŚP, tak, jego brat też bardzo był znany z brania udziału z WOŚP.
Wiecie co, ja się będę zbierać.
Jasne.
I, i w niedzielę też to, to się zobaczymy.
Jednak nie mogę, nie mogę znaleźć żadnej informacji na jego temat.
A
Albo w sobotę zapraszamy. W przyszłym tygodniu, mówię, pewnie będzie jeszcze jeden i tym razem już będziemy celować w weekend albo też w piątek.
Tak. Tylko ta czerwona wstążka.
Tak, ja będę właśnie, tak, i będzie, będę
Ta czerwona
Mm.
musiała ogarnąć też jaki jest.
Słuchajcie, ja tylko pytanie, bo jest generalnie
Natomiast dla Danuty Jazłowieckiej jesteśmy w stanie znaleźć kontakt i możemy znaleźć też numer do jej biura poselskiego, więc za chwilę postaramy się do Danuty Jazłowieckiej zadzwonić i dowiedzieć się, co ona w ogóle uważa na temat
cała po prostu kampania Czerwona Wstążka, e, która, która teraz bardzo, ojejku, żebym ja tego chodzi o zakładników palestyńskich, tak? Których jest prawie dziesięć tysięcy w więzieniach. E, I, e, i ja zauważyłam, że w Wielkiej Brytanii, w Stanach oczywiście ludzie, ci, te wszystkie, przepraszam, gwiazdy palestyńskie na Instagramie, bo ja na Instagramie działam, że oni sobie zrobili e, swoje, swoje konta z tą e, czerwoną wstęgą dostępną na stronie tej akcji, okej?
sytuacji w Palestynie. Więc to jest spoko. Zobaczmy. No, Danuta Jazłowiecka, czy jakaś jest opinia, czy coś jest? E, nie, więc e, dobry jest pomysł, żeby do niej napisać e, i zobaczyć, co tam.
Natomiast zauważam, że w Polsce w ogóle nikt tego nie robi, a, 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 a to powinno być, bo ja wam pokażę, dobra?
O nie.
Jak, jak wygląda ta strona.
No tak, widziałem, że tylko chyba jedyną osobą, którą widziałem faktycznie to był Omar Faris, a tak to...
I ja też zrobiłam na przykład, to znaczy okej, mniej więcej to jest nieważne, ale, ale po prostu na przykład prosiłoby się właśnie, żeby, żeby wszyscy to zrobili.
No tak, ale... No trochę tak.
Ja lecę,
Mm.
Lecisz?
bo muszę lecieć.
Pa.
Dobrze.
Ja dziękuję.
Dziękujemy za...
Dzięki za udostępnienie.
Czy ty ogarniasz, wiesz, kto ogarnia sociale tej demonstracji?
Numer telefonu. Biuro.
Mm, no to chyba
Niedzielę?
Okej.
Będziemy gadać?
ogarnę z Aliną, ale ogarnia chyba też Rafał.
Okej, zobaczmy i spróbujmy
Tak mi się wydaje, że to Rafał ogarnia.
Dobra, dobra, nie się no. Tylko że tam nas oznaczają profile, nawet niewidocznie, to będziemy skutecznie
zadzwonić do biura poselskiego Danuty Jazłowieckiej i zobaczymy, co
E, dobra, to ja, to nawet ci teraz napiszę, że...
Nie, nie, to już ja z Aliną będę gadał jeszcze raz.
zobaczymy, co powiedzą.
Tak, dobra, bo ja no i tak mam potem
Nie podejrzewałem.
Ale też możemy w sumie,
Może Omar ma różne ale, ale ja na przykład widzę, że nie zrobił, nie?
Nie podejrzewałem.
zapomniałem jeszcze podpiąć
Um,
Eee, dobra, to
informacji.
A jak chcecie jakąś kawkę, coś, to śmiało, tak? To już wiecie.
tak, dzięki.
Dobra, staremu. Jadę po głośniki, bo muszę szybko teraz zabrać, bo inaczej będzie ciężko.
Ważne, te, ten, jeżeli
Na niedzielę.
Właśnie widziałam na grupie i po prostu yy, zhitam strasznie, że to jest tak
Jak zwykle.
Tak jak zwykle
Ale jest szansa, że nie brzmiało lepiej niż wiedziałem.
Wiesz, on sobie po prostu czuje się
O, zajebiście, a ja wam w szafie jeszcze zieloną taką
Hmm.
Demonstracja działaniem charakteru. Mm. To tutaj kolega jakby coś streama robi. To trochę zaufać.
Hmm. Dobra, okej.
Generalnie hashtag to jest Free Pal Hostages.
Eee, więc zobaczmy. Spróbujmy zadzwonić i dowiemy się,
E, I, i, i też Instagram jest Free Pal Hostages.
co Danuta Jazłowiecka
O, i, i na przykład e, to jest, e, to jest, to jest ten facet taki działacz, nie?
robi.
On sobie zrobił to, nie wiem, czy go kojarzycie, to jest
Jeszcze tylko dowiedzmy się, co ona
a, kciukiem.
Nie.
eee, wystawiała.
A, i generalnie, no nie wiem, sporo po prostu, jak ja to mówię, właśnie takich gwiazd palestyńskich po prostu to, to zrobiło.
Eee, okej.
Y, I zaraz wam jeszcze podam stronę.
Okej. Wydaje mi się, że możemy spróbować. I zobaczymy.
Czyli ja, ja po prostu, to jest gdzieś tam ta cała przeciwwaga do żółtej wstążki, tak? Yy, która była symbolem... Yy, tak, tak.
Izraelski zakładnik.
No to jest jakby ta przeciwwaga i faktycznie, kiedy się podaje, że to jest prawie dziesięć tysięcy yy, zakładników, w tym kobiety i dzieci, nie? To po prostu to ma mega, mega takie, no, yy, mega ciężkość. Generalnie, jeżeli chcielibyście po prostu sobie zrobić wstążeczkę na Instagramie, to już pokażę stronę. Dobra, bo strona nazywa się Red Ribbon. E, Red Ribbon.
Ja zaraz walczę z
Gaza, nie?
Mówisz, zaprzeczasz, mówisz. Cześć, Ania. A nie, ja nie.